TImur Mindicz, wielki oligarcha z Ukrainy, dostał parę dni temu informację, że już urząd antykorupcyjny jest na jego tropie i mogą wejść do jego domu. Mogą wejść do jego domu i pozbawić tych wszystkich wspaniałych walorów, których się taką ciężką pracą dorobił. Szybka decyzja, wyjazd do Polski wspaniałym Mercedesem w otoczeniu swoich ochroniarzy. I tutaj znalazł się w Polsce ze swoim dobytkiem, w Warszawie konkretnie. Nieco odpoczął i poszedł do synagogi Chabad Lubawicz. Chabad Lubawicz to jest ta grupa żydowska, która odprawia uroczystości chanukowe w naszym Sejmie. Tam pomodlił się, podziękował za taki szczęśliwy finał i niedługo wyleciał do Tel Awiwu, do Izraela. Dlatego, że po prostu posiada paszport izraelski, ponieważ jest Żydem, a z tego tytułu przysługuje mu paszport izraelski z automatu. Podobno współpraca różnych służb polskich i ukraińskich jest bardzo dobra. Wymiana informacji jest świetna. Ale tutaj jakoś nikt nie poinformował, że on wjeżdża do Polski i jest poszukiwany. Albo poinformowali, ale nasze władze to zignorowały. W każdym razie nikt go tutaj nie zatrzymał, nikt w ogóle panu Mindiczowi nie przeszkadzał. On spokojnie, spokojnie mógł się modlić w synagodze, spokojnie mógł odpocząć i spokojnie wylecieć do Izraela, gdzie już jest na pewno stuprocentowo bezpieczny.